Siema, to znowu ja, wasz ulubiony bezrobotny, a teraz robotny vloger. Dzisiaj postanowiłem zadać wreszcie kłam tej całej pseudoepidemii, pandemii i innym paranojom i poszedłem na protesty, które się zaczęły na Placu Zamkowym. Poszliśmy w stronę Ministerstwa Zdrowia, a potem pod Sejm. Zapraszam do oglądania. Trzymajmy się, bracia. Yo! Witam wszystkich na demonstracji przeciwko fałszywej pandemii. Tyle osób przyjechało. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Pozdrawiam. Powiem wam tak, dobrze zobaczyć wreszcie ludzi, a nie covidian. No i nasz pochód ruszył. Właśnie idziemy sobie tutaj razem, razem ze wszystkimi i zapraszam wszystkich do oglądania dalej. Teraz chciałem powiedzieć, że idziemy sobie Miodową, aż pod sam Sejm. Także pande- plandemia to ściema.
Czy posłowie godnie reprezentowali naród podczas tej plandemii?
Powiem wam, że na proteście przeciwko temu całemu gównie maseczkowemu było bardzo wiele osób i nie dajcie się zmanipulować w telewizji, że były jakieś rozruchy, że było mało ludzi, było bardzo sympatycznie, spokojnie, ludzie szli, protestowali z flagami, naprawdę, naprawdę zacnie. Musimy się zebrać wszyscy razem i nie dać się tym oszustwom, tym cały czas serwowanym nam oszustwom w radiu, w telewizji, gdziekolwiek indziej. A teraz słuchajcie, na twarzy mam bezobjawową maseczkę. Mam nadzieję, że większość z Was też zaraz zacznie takie nosić. Ju!